Arkadiusz Żabka, witam o poranku w studio Radia 90. Poranny gość dzisiaj Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia-Zdroju. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Prezydent Jastrzębia w drodze prosto z Warszawy. No jeszcze zdążył się przespać, pewnie przebrać. Co takiego do stolicy sprowadzało?
A w stolicy wczoraj miałem spotkanie w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa. No, rozmawiamy o Centrum Porozumienia Jastrzębskiego. Mamy drugi etap budynku Łaźni Moszczenica i staramy się oczywiście o środki zewnętrzne, więc bardzo ważne spotkanie z dyrektorem mieliśmy wczoraj wizytę. No i mam nadzieję, że efekty tego zobaczymy wkrótce.
Tak, to jest to słynne centrum, które budziło sporo emocji, bo mamy Carbonarium na chwilę obecną, ten pierwszy projekt, Łaźnię Moszczenica zagospodarowaną, ale czekają kolejne obiekty. Chyba dopiero gdy będzie pełen pakiet, będzie można mówić o tym, że ta marka turystyczna jest pełna.
No nie tylko marka turystyczna, bo ten obiekt to również przestrzenie dla przedsiębiorców, jakieś coworkingowe i duże powierzchnie do wynajęcia dla mniejszego lub większego biznesu. No mam nadzieję, że znajdą się chętni i będziemy mogli również czerpać z tego.
Ale ta pana wizyta przyniosła jakieś owoce, czy na razie prosił pan o pieniądze?
To bardziej chodziło o rozpoznanie, co możemy. Wiadomo, że są programy, że to nie idzie się do ministra ze skarbonką, tylko rozmawia się o tych programach, które są. Przetrzeć szlaki, poznać się, inaczej się potem rozmawia, nie wiem, czy telefonicznie, czy mailowo, jak już się z kimś wcześniej rozmawiało.
To prawda, dobrze się widzieć, dobrze się znać, dobrze się kojarzyć.
Oczywiste.
Panie prezydencie, no to skoro już mówimy o pieniądzach, do dzisiaj samorządy muszą przygotować projekty budżetów. Wiem, że Jastrzębie-Zdrój no też musiało to zadanie domowe odrobić. Jaki będzie przyszłoroczny budżet miasta?
Przyszłoroczny budżet miasta będzie na poziomie 800 milionów dochody. Zerknę tylko w ściągę, wydatki 857 milionów, czyli deficyt planujemy na poziomie 52 milionów, czyli mniejszy o 27 milionów niż był w tym roku.
To są cyfry, one mogą robić wrażenie, ale popatrzmy na to, co się dzieje, ponieważ tak, Jastrzębie-Zdrój jest postrzegane jako bogate miasto we wszelkich rankingach, to tam się najwięcej zarabia. No i tak to jest już od kilku lat. Oczywiście wiemy, że jest to efekt Jastrzębskiej Spółki Węglowej, ale czy to się przekłada na bogactwo miasta Jastrzębia, czy raczej miasto należy do tych, którzy no, muszą zaciskać pasa?
Wie pan, no, dyscyplina finansów to chyba obowiązuje w każdym mieście. Mam na myśli taką dyscyplinę, gdzie no, tych oszczędności trzeba szukać. Ciężko jest pogodzić wszystkie zadania, które stoją przed miastem, wszystkie wnioski budżetowe, czy to radnych, czy sołtysów i przewodniczących osiedli. Więc pracujemy nad tym budżetem. No, dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy wysyłamy do Regionalnej Izby Obrachunkowej projekt tego budżetu. Jak tylko wrócę od pana, będziemy podpisywać i składać.
Rozumiem, ale w pana ocenie to będzie trudny rok finansowy dla miasta?
Tak, będzie trudny, dlatego że mamy sporo inwestycji, które musimy zrealizować. Kosztownych inwestycji, mam na myśli choćby przebudowę lodowiska, budowę szkoły czy przedszkola na ulicy Kaszubskiej i przede wszystkim realizację takiego mojego sztandarowego punktu programu, czyli zabranie się za te drogi, modernizację dróg w mieście i na to przeznaczymy 2 miliony więcej niż w tym roku. Z takim jeszcze jakby myślnikiem, że jeszcze możemy tam również dosypać pieniędzy.
A ja myślałem, że pan powie, że sztandarowy projekt, czyli budowa akwaparku, o którym pan mówił podczas kampanii wyborczej, i ten akwapark miał być zasilany wodami geotermalnymi.
Tak.
I co się z tym dzieje?
Jesteśmy w tej chwili w takiej fazie analizy terenu, w którym mogłyby występować te wody termalne. Zleciliśmy takie opracowanie zewnętrznej firmie, która ma już też dane z Jastrzębskiej Spółki Węglowej, żeby nie wyważać otwartych drzwi. No i na tą chwilę mogę powiedzieć, że wskazują kilka miejsc. Oczywiście musimy też wiedzieć, że teren musi nie być zdegradowany górniczo, więc znaczna część naszych terenów jest wyłączona, ale pracujemy nad tym i tyle mogę na tę chwilę powiedzieć.
Czyli to nie było tylko hasło wyborcze, rozumiem, Michała Urgoła, to jest także realna szansa, tak?
Nie, to nie było hasło wyborcze i tylko zależałoby mi, bo gdybyśmy rozmawiali o akwaparku zwykłym, no to moglibyśmy już szukać działki, natomiast zależało mi na tych, żeby on był zasilany właśnie energią geotermalną.
To szukajcie tej ciepłej wody.
Szukamy.
Tak, woda już płynie w ogóle do Jastrzębia-Zdroju z Czech po tej powodzi.
Częściowo.
Tak, i mówi pan, że czuje różnicę pomiędzy wodą tą, którą pijemy z GPW, w większości mieszkańcy Śląska, a wodą czeską.
Tak, jest to czeska woda jest wodą źródlaną, no ona jest, no jak każda woda zdatna do picia w kranie, ale jest bardziej miękka, nie zawiera tyle kamienia, ile woda w innych miastach w Polsce. Nie mówię, że ona jest znacznie lepsza, natomiast jest inna.
Panie prezydencie, na co będzie stać miasto Jastrzębie w przyszłym roku?
No na pewno te inwestycje, o których wspomniałem, czyli przebudowa tej szkoły i budowa przedszkola. Musimy zmodernizować lodowisko, ponieważ no, warunkowo mamy dopuszczone do użytku. To są bardzo kosztowne inwestycje. W tej chwili jeszcze trwają poprawki w samym projekcie tej inwestycji i to jest rzecz, którą musimy zrealizować.
Gdzie hokeiści będą grać podczas prac remontowych?
No, mam nadzieję, że w Karwinie. Natomiast tutaj musi już prezes klubu te szczegóły dograć, a my rozmawiamy oczywiście o tym, jak pomóc, żeby to można było zrealizować finansowo.
Gdzie będzie miasto wprowadzało oszczędności? Czy w ogóle myśli o oszczędnościach?
Znaczy, no jak <laughs> każde miasto myślimy o oszczędnościach. No, panie redaktorze, no, w tej chwili raczej staramy się ten budżet dopiąć na... No oczywiście mamy zamiar wprowadzić taką ekipę techniczną na przykład do malowania, czyli nie, żeby nie zamawiać na zewnątrz usług wykończeniowych. Mówię o takich drobnych przeróbkach jak szkoły, przedszkola czy nasze obiekty. I w Jastrzębskim Zakładzie Komunalnym chcemy taką ekipę stworzyć, jak również do takiej doraźnej naprawy dróg. Myślę, że to przyniesie realne oszczędności, ale też poprawi szybkość reagowania.
Jeżeli popatrzymy na finanse miasta, pamiętam pana zapowiedzi stop podwyżkom podatków, tymczasem został pan prezydentem i podniósł podatki.
Tak, tylko ta moja dyskusja na sesji budżetowej rok temu nie dotyczyła, żebyśmy nie podnosili podatków. Ja składałem taki wniosek, żebyśmy podyskutowali, bo ta podwyżka podatków wtedy była drastyczna o 15%, po tym jak domierzono jeszcze mieszkańcom, niektórym nawet po 100% do podatku tych terenów, które wcześniej użytkowali jako rolnicze.
Nie widzi pan sprzeczności, że mówił pan, nie będziemy podnosić podatków, a tymczasem miasto podnosi?
Nie mówiłem, że nie będziemy podnosić podatków, mówiłem, żeby dyskutować. Próbowałem otworzyć dyskusję, żebyśmy rozważyli mniejszą podwyżkę podatków w roku 2023.
Mhm.
I o tym mówiłem i oczywiście teraz jak podnosili, rzeczywiście 2% to nie jest 15%, to jest znaczna różnica.
W dwóch przypadkach 2,7, a w pozostałych maksymalne stawki.
Tak, ale nie ruszyliśmy przede wszystkim tych stawek, które najbardziej bolały przedsiębiorców, właśnie mówię o stawkach od transportu.
Mhm. Gdzie jeszcze miasto będzie chciało szukać oszczędności? Czy są takie pola?
Panie redaktorze, no myślę, że przede wszystkim musimy zainwestować w przyszłym roku w te zadania, które mamy wpisane w budżecie, o których mówiłem, i nie rozmawiałbym teraz o oszczędnościach.
Mhm. Czyli inwestujemy. Ile te lodowisko, modernizacja może pochłonąć? Też.
Nie jesteśmy przed przetargiem. Kosztorys oczywiście mamy, natomiast wiem, że jeszcze trwają rozmowy z projektantami i zmiany w tym projekcie mogą nastąpić, więc też te zmiany kosztorysowe na pewno będą.
Mhm.
Na tą chwilę nie odpowiem na to pytanie.
W części radiowej naszej rozmowy chcę jeszcze zapytać pana o sytuację Wojewódzkiego Szpitala Rehabilitacyjnego dla Dzieci. Wczoraj rozmawialiśmy z dyrektorem placówki. On jest zaniepokojony tym, co się może wydarzyć. Los 1000 pacjentów miesięcznie się waży. Miasto wystosowało apel do ministra zdrowia w tejże sprawie.
Tak, poprosiłem o zwołanie sesji nadzwyczajnej w tej sprawie. Zaprosiliśmy dyrektora, pracowników. No, sprawa jest bardzo niepokojąca, ponieważ tym rozporządzeniem ograniczy się ilość usług świadczonych, mówię o naszym szpitalu jastrzębskim, ale to nie dotyczy tylko Jastrzębskiego Szpitala Rehabilitacyjnego, o 80%, co doprowadzi do jego zamknięcia. I o ile lekarze, fizjoterapeuci znajdą pracę, bo to są bardzo poszukiwane zawody, o tyle jest mi ich Najzwyczajniej żal, ponieważ pracowali długie lata nad renomą, marką tego szpitala. Ten szpital jest znany w całym okręgu i przyjeżdżają nie tylko ludzie z Jastrzębia, ale z całego Śląska. 700 osób, dzieciaków przyjmowanych rocznie w tym szpitalu też o czymś mówi. No, a oprócz tego jest jeszcze szkoła, która również będzie zagrożona w przypadku obcięcia tego kontraktu. Mam nadzieję, bo wydłużono o pół roku te konsultacje, bo miał działać to rozporządzenie od 1 stycznia. Pół roku jeszcze ma pani minister na konsultacje i mam nadzieję, że zostanie tak, jak jest.
Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia-Zdroju, porannym gościem Radia 90. Dalsza część rozmowy już w naszych mediach społecznościowych. Panie prezydencie, skoro był pan wczoraj w Warszawie w Ministerstwie Kultury, nie myślał pan o tym, żeby jechać do Ministerstwa Zdrowia i po prostu zapytać: halo, słuchajcie, mamy problem w Jastrzębiu.
Gdyby to było takie łatwe, oczywiście bym pojechał do Ministerstwa Zdrowia, żeby w ogóle przejść przez bramkę, trzeba być umówionym.
Mhm.
I oczywiście poprosiłem, żeby wysłać już prośbę o spotkanie, czy to z panią minister Leszczyną, czy z kimś odpowiedzialnym w ministerstwie. Czekamy na odpowiedź i oczywiście jak tylko przyjdzie i taka możliwość spotkania będzie, wsiadam w samochód, nie czekając ani chwili.
No tym bardziej, że ma pan przetarte szlaki w Warszawie. Marsz Niepodległości 11 listopada. To pana zdjęcie, to Michał Urgoł i prezydent Andrzej Duda razem?
Tak, nie, to rzeczywiście dostałem takiego zaszczytu.
Czy sobowtórzy? Nie.
Zaproszono mnie na uroczystą zmianę warty. Bardzo, bardzo widowiskowe to przedsięwzięcie, jak również do Pałacu Prezydenckiego na spotkanie z prezydentem, z którego czuję się dumny i zaszczycony i oczywiście skorzystałem. Choć długo się zastanawiałem, bo mieliśmy swoje obchody w mieście, pierwsze za mojej kadencji, więc ta decyzja też nie była łatwa.
I to wykorzystała Anna Hetman, była prezydent, która wykorzystała. No oczywiście, no to jest oczywiście rzecz, która się działa, bez względu, czy pan by był, czy nie. Marsz Niepodległości się odbył, złożono kwiaty. Panie prezydencie, jak wyglądać będzie dalsza sytuacja szpitala tego rehabilitacyjnego? Jaka będzie ścieżka? Czekacie na odpowiedź, czy wspólnie w miastach, w których działają szpitale rehabilitacyjne, będziecie prosić marszałka o pomoc? Bo ja przypominam, to są szpitale wojewódzkie, organem założycielskim jest Urząd Marszałkowski.
Zgadza się. No, samą petycję podpisało prawie 1000 osób, jeżeli chodzi o nasz szpital w Jastrzębiu. Oczywiście musimy szukać partnerów i rozmawiać z wszystkimi miastami, które mają ten problem.
No, my nie mamy tutaj władczości, tak? To, co ta sesja nadzwyczajna, którą zwołałem, była takim najmocniejszym akcentem, który mogliśmy zrobić. Uchwała, która się sprzeciwia temu rozporządzeniu.
Mhm.
No i prośba, apelowanie o wycofanie się lub zmiany, tak aby te placówki przetrwały. Naprawdę byłoby wielką stratą dla mieszkańców i dzieci, gdyby ten szpital został zamknięty.
No też nie wyobrażamy sobie, tym bardziej, że w placówkę w ostatnich latach wpompowano ogromne pieniądze. On został poddany w końcu termomodernizacji i no, robi dobrą robotę.
Tak, a my jako miasto również wspomagamy ten szpital. Blisko 500 000 w ostatnich latach miasto doposażyło szpital w różnego rodzaju sprzęty, więc to ma służyć mieszkańcom, a szpital nie jest spółką z o.o., żebyśmy na nim mieli oszczędzać, czy...
Tym bardziej, że małych pacjentów z chorobami przybywa, o czym mówił w rozmowie z Radiem 90 dyrektor placówki.
Zgadza się.
Panie prezydencie, chcę pana zapytać o komunikację miejską, bo miasto Jastrzębie podpisało umowę, porozumienie z miastem Wodzisław Śląski i z powiatem wodzisławskim na temat analizy połączeń. To jest kolejne spotkanie, kiedy samorządy próbują wprowadzić coś, co ma zaowocować w efekcie końcowym wspólnym biletem, być może w przyszłości wspólną bezpłatną komunikacją, co ma w końcu ułatwić pasażerom podróżowanie z miasta X do miasta Y.
Panie redaktorze, pan odpowiedział już na pytanie.
Tak, wie pan, bo no.
Z małą korektą, nie miasto Jastrzębie, a MZK, którego członkiem oczywiście jest miasto Jastrzębie, więc podpisaliśmy jako Związek Gminny porozumienie z powiatem wodzisławskim i miastem Wodzisław i uważam to za ogromny sukces, bo ta korekta, znaczy podpisaliśmy na razie porozumienie w sprawie przeprowadzenia tej analizy, o której pan redaktor wspomniał, i z tej analizy na pewno będzie wynikało, że dublują się pewne połączenia.
Tak. Tak.
Moglibyśmy zredukować koszty, no, zrobić coś wspólnie i idzie to w tym kierunku, ponieważ klimat ku temu jest bardzo dobry i wojewoda, i prezydent Wodzisław, starosta wodzisławski i prezydent Wodzisławia są zainteresowani, wspólnie to finansujemy, no więc po coś to jest, tak?
I starosta. Mhm.
Jest to właśnie po to, żeby wspólnie wprowadzić wspólny bilet i mieć też jakieś statystyki odnośnie ilości pasażerów.
Ile dajecie sobie czasu na analizę?
Ta analiza będzie gotowa na przełomie stycznia i lutego, w pierwszym kwartale przyszłego roku.
Czyli zmiany kiedy mogą być wprowadzone?
No jak tylko będziemy mieli dane wynikające z tej analizy, no to będziemy rozmawiali, spotykali się i próbowali optymalizować z korzyścią dla mieszkańców. Oczywiście tu nie chodzi o kasowanie połączeń, tylko o ich optymalizację.
I pan obserwuje duży ruch na linii Jastrzębie-Wodzisław, bo mówimy o tym kierunku tutaj. W którą stronę przepływa ten pasażer?
Ja myślę, że jak już jedzie tam, to musi wrócić.
Aha.
Oczywiście jeżdżą ludzie z Wodzisławia do Jastrzębia, jeżdżą z Jastrzębia do Wodzisławia, do Rybnika przez Wodzisław, ale też cały powiat wodzisławski. No, myślę, że wszyscy są zainteresowani, żebyśmy optymalizowali te kursy.
W tym systemie nie ma miasta Rybnik.
Nie.
Mimo że chcieliście, prosiliście.
No, byłoby łatwiej, ale no cóż, każdy ma swojego przewoźnika, to też nie ułatwia. Jestem przekonany, że dojdziemy do porozumienia.
Czy to jest to, o czym ja mówiłem na początku, zadając pytanie, że w efekcie ma to doprowadzić do bezpłatnej komunikacji, tak aby ona była atrakcyjna, aby była no, taką skuteczną alternatywą dla mieszkańca?
Tego nie wiem.
Ale chciałby pan wprowadzić bezpłatną komunikację?
Na pewno byłoby łatwiej i na pewno
Bezbiletową, bo są tacy, którzy nie lubią tego sformułowania bezpłatna, bo nie ma nic za darmo.
tak, ona oczywiście jest płatna, tyle że dopłata do bezpłatnej komunikacji w stosunku do dotacji, kiedy ona jest płatna, jest tam, nie wiem, 20-30% większa ta opłata, więc myślę, że jest to do rozważenia przez inne miasta.
Mhm.
No my, jako miasto Jastrzębie-Zdrój, mamy już prowadzoną tą komunikację bezpłatną, więc to pytanie jest bardziej do pozostałych partnerów.
Odziedziczył pan po poprzedniczce bezpłatną komunikację, tak?
Tak.
Kto dzisiaj za darmo może jeździć?
Wszyscy mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju z kartą Jastrzębianina.
Bez względu na wiek.
Bez względu na wiek.
I to się przełożyło na ilość pasażerów?
Tak, przełożyło się na ilość pasażerów. My też jesteśmy, wracając jeszcze do inwestycji przed budową centrum przesiadkowego na ulicy Podhalańskiej, no, mamy na to też zabezpieczone środki i to też ma jakby zachęcić pasażerów do korzystania z komunikacji.
Mhm. Panie prezydencie, patrzymy w kalendarz dzisiaj, data 15 listopada. Za miesiąc z haczykiem święta. Myśli pan już o tym, gdzie postawić choinkę w mieście?
Tak, no choinkę
Czy w ogóle chce pan postawić choinkę? Od tego trzeba zacząć.
myślę, że nie jedną. Myślę, że nie jedną.
Aha.
Natomiast takie uroczyste wejście w okres świąteczny myślę, że w tej części zdrojowej, Parku Zdrojowego.
Czyli w Zdroju, tak?
Tak, natomiast jeszcze o tym rozmawiamy, więc pytanie, myślę, za tydzień będę mógł odpowiedzieć, ale myślę, że taka najbardziej postrzegane przez mieszkańców miejsce, gdzie mogłoby powstać.
Czyli szukacie miejsca, tak? Czyli Zdrój jest tym naturalnym centrum miasta dzisiaj.
Nie, naturalnym miasta centrum jest centrum miasta, <clears throat> natomiast tam <clears throat> mamy tą przestrzeń, gdzie to się może dziać, gdzie nie będzie to powodowało zamykania parkingów, więc tak chyba naturalnie ta część zdrojowa.
No. <laughs> Centrum wydarzeń. Mhm. Skoro stanie tam choinka, to tam też będzie jarmark bożonarodzeniowy? Dobrze rozumiem?
Tak, jeżeli jarmark będzie tam, gdzie będzie choinka, więc jeżeli nie ulegnie zmianie ta lokalizacja, to tam.
Żory rezygnują z jarmarku.
Na przykład.
Ich prawo.
Jastrzębie chce prowadzić jarmark, tak?
Ten jarmark jest tradycją, chcemy też promować tą część właśnie Parku Zdrojowego i placu przy Domu Zdrojowym.
Mhm.
Więc nie tylko jarmark, ale chcemy też urządzić taką kolację wigilijną z OPS-em. Chcemy być może zorganizować taką ślizgawkę dla dzieci. No coś więcej dla mieszkańców, żeby też poczuli klimat tych świąt.
I to wszystko będzie odbywało się sumptem jastrzębskich firm, czy zewnętrzna firma wam to realizuje? W Rybniku na przykład krakowska firma będzie obsługiwała jarmark bożonarodzeniowy.
No, wystawców mamy z Jastrzębia i okolic, jeżeli pyta pan o sprzedawców, natomiast również chcemy włączyć nasze koła gospodyń wiejskich do tego jarmarku.
Mhm. Czyli to, rozumiem, wszystko dziać się będzie w okolicach Parku Zdrojowego i to też teraz zapytam pana, bo pan mówił o tym, żeby w końcu tam wybudować parking, tak, dla samochodów.
Parking jest już po przetargu, natomiast niestety wykonawca nie podpisał umowy z jakiegoś powodu, więc będziemy musieli przetarg jeszcze raz ogłosić.
Aha.
Ale w przyszłym roku myślę, że do wiosny, na wiosnę te prace będą mogły ruszyć.
Nie boi się pan, że ta historia z tym, że firma nie podpisała przetargu, spotka między innymi tą modernizację lodowiska? Bo dzisiaj trudno o dobre firmy.
Mam nadzieję, że nie. Jest troszeczkę teraz na rynku dekoniunktura, więc te firmy nie mają już tyle pracy, ile miały jeszcze rok temu. Natomiast w przypadku tej firmy, która nie podpisała umowy na parking, no to chyba bardziej chodziło o terminy, więc mam nadzieję, że w przypadku lodowiska no, tak nie będzie.
Też mamy taką nadzieję. Dziękuję za spotkanie, dziękuję za rozmowę. Porannym gościem Radia 90 był Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Do widzenia.